Siemanko, witajcie z tej strony Horus i to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Pokemon Emerald. I co, odcinek zaczynamy od tego, że spotkałem właśnie nowego Pokemona, czyli Wingula. Czy widzieliśmy go już w sumie wcześniej, ale jeszcze żadnego nie złapałem. Więc dlaczego by nie zrobić sobie wpisiku do Pokédexu i nie zacząć odcinka od jego złapania. No a jak widzicie, pomiędzy poprzednim odcinkiem a tym podlewelowałem sobie swojego Raltsa trochę, który nauczył się już teraz ataku Confusion i jest trochę bardziej przydatny w walce. No a to jest Wingull, Pokémon Mewa, który tworzy swoje gniazda na stromych klifach, na klifach nad brzegiem morza i ma problem z machaniem skrzydłami podczas lotu, zamiast tego woli szybować. Mamy Wingulla, ale raczej nie będę go trenował. Jak widzicie, o! Jak w ostatnim odcinku posadziłem sobie tutaj jagody, tak one już zaczęły trochę rosnąć, ale jeszcze nie są na tyle dojrzałe, żebym mógł je zebrać, ale jak widzicie, no można sadzić jagody w tej grze. No okej, to co? Bez dalszego przedłużenia wkraczamy dalej do tego oto lasu, zwanego Lasem Petalburskim, ponieważ znajduje się tuż za, tuż na obrzeżach Petalburga. Zobaczmy, co tutaj ciekawego spotkamy. Na początek mamy trenera robaków zapewne. Tak myślałem. Zobaczymy, jakie będzie miał Pokemony. Wurmple. To nie jest nic ciekawego dla nas. Cztery Wurmple to nie była ciekawa walka. Tutaj mamy jakiegoś Pokebola przed nami. Paraliż Heal, czyli lekarstwo na paraliż. Może się przydać, jeżeli jakiś Pokémon robak nas sparaliżuje. Czy tutaj coś jeszcze jest ciekawego? Jest jakiś trener. O proszę, a to jest Pokémon, którego jeszcze nie widzieliśmy. Nazywa się Silcoon i jest to ewolucja, jedna z dwóch możliwych ewolucji Wurmpla. Zobaczymy, czy uda mi się go złapać. No, one mają dosyć dużą statystykę obrony, tak jakby chociaż Kakuna albo Metapod w poprzedniej grze. Więc udało mi się go nie pokonać za pierwszym atakiem. No i spróbujemy sobie go złapać.
Silcoon jest to Pokémon, który ewoluuje w Pokémona Motyla Beautifly'a, a druga wersja ewolucyjna Wurmpla, czyli Cascoon, którego możliwe, że jeszcze spotkamy dzisiaj, ewoluuje w Pokémona Ćmę, czyli Dustoxa. A tutaj mam problemy, widzę, ze złapaniem tego Silcoona. Jak spróbuję go zaatakować jeszcze raz, to na pewno go pokonam, więc e, będę próbował do skutku rzucać tymi pokebolami, może mi nie braknie. No nie, no to... Nie planowałem tyle czasu spędzić na łapaniu Silcoona. No nareszcie. Za chwilę bałem się, że mi zabraknie pokeboli. Eee, Pokémon Kokon Silcoon. Hmm. Przygotowuje się do ewolucji, przechowując energię, e, którą zebrał podczas bycia Wurmplem. E, I mm, dzięki swoim dwóm oczom, no, dzięki swoim dwóm oczom ma oko na otaczające go tereny, tak, na jego otoczenie. Ma dwoje oczu i ma na nie ma oko dzięki nim. No, świetne tłumaczenie, naprawdę dobrze się postarałem. E, co nam powie ten chłopczyk? Czasami na ziemi są rzeczy, których nie możemy zobaczyć, dlatego używam... E, dlatego zawsze patrzę, gdzie chodzę. Ciekawe, czy jest tutaj coś, czego nie widać. Aha, domyślam się, że tu będzie... No tak, potionek w tym e, kawałku bez trawy, bo on się zbyt rzucał w oczy, żeby, żeby to ominąć. Tutaj mamy wejście, aha, na, na tą polanę przed lasem. Mogliśmy zebrać pokebola, a tutaj chyba już nic nie ma. Ta dziewczynka chce walczyć? Jesteś złodziejem i próbujesz ukraść czyjeś pokemony. Powinieneś e, rzucać pokebolami w dzikiego pokemona. Chyba z kimś nas pomyliła. No dobra, coś tu jeszcze ciekawego nie ma. Idziemy dalej, tu już byliśmy. Tu jest na lewo wyjście, więc idziemy dalej.
Hmm, bardzo przydatne są te buty do biegania, przynajmniej trzy. O, coś się dzieje. Hmm. Nikogo tutaj nie ma. Witaj, widziałeś jakiegoś yy, Pokemona? Widziałeś Pokemona zwanego Shroomishem? Bardzo lubię tego Pokemona. Yy, miałem zamiar cię napaść, ale uciekłeś do lasów petarburskich. Yy, nie, ale miałeś zamiar się chować w lasie petarburskim na zawsze, prawda? Mam już dość czekania. Tutaj jestem. Ty, yy, dewoński badaczu, oddaj te papiery. A, jesteś trenerem Pokemonów, prawda? Yy, musisz mi pomóc, proszę. Co ty wyprawiasz? Zamierzasz go chronić? Nikt, kto y, staje na drodze zespołowi Aqua, y, nie spotyka się z, z łaską, nawet mały dzieciak. Chodź i walcz ze mną. Czyli co, jakiś y, dewoński badacz został zaatakowany przez członka zespołu Aqua, Aqua i musimy go obronić przed nim. Wysyła Poochyenę, a psychiczne ataki nie działają na e, mrocznego Poochyenę, więc musimy zmienić Pokemona na Torchika. No i co jest to nasze pierwsze spotkanie z, ze złowrogim zespołem Aqua, który, no zobaczymy jakie ma plany na podbicie świata, bo zapewne jakiś plan mają. <laughs> Nie będę tutaj zdradzał szczegółów. Na szczęście miał jednego Pokemona, tak? Ralts zdobył dziesiąty poziom, Torchic dwunasty. I pokonaliśmy. Żartujesz mi, jesteś twardy. To nie była ciężka walka. A, masz e, czelność zadzierać z zespołem Aqua. Przyjdź i walcz ze mną jeszcze raz. E, chciałbym to powiedzieć, ale nie mam żadnego Pokemona. E, I pamiętaj, my z zespołu Aqua knujemy coś też w Rustboro. Dzisiaj cię puszczę. Okej. Uch, ale było blisko. Dzięki tobie nie okradł mnie z moich bardzo ważnych dokumentów. Super. Dam ci w nagrodę Great Balla. Okej, Great Ball, może być. Czy oni nie mówili coś, że knują coś w Rustboro? O nie, to kryzys, nie mogę marnować czasu. Dobra, coś się dzieje w Rustboro, czyli kolejnym mieście. A ty mi coś powiesz?
Yy, tak, bla, bla, bla. Jak twoje Pokemony są słabe, to unikaj walki. Tutaj jest trener robaków. I nie bez powodu biegam tak po tej trawie, bo poluję na pewnego Pokemona, który może się tutaj pojawić w tym lesie, a którego chciałbym trenować. O, nowy Pokemon, Nincada. Pokemon Robak. I tutaj wam powiem, że Nincada ma całkiem fajną linię ewolucyjną. Może kiedyś do tego dojdziemy. O. No tak, ataki robaczy są skuteczne na psychiczne Pokemony. Użył Leech Life'u i wyleczył się, jednocześnie zadając nam obrażenia, ale ten atak nie jest na tyle mocny, żeby cokolwiek nam zagrozić. No i jego drugi Pokemon to też Nincada. I również zostało mu tylko trochę życia. Dobra, idziemy dalej. Może uda mi się trafić do tego Pokemona, którego poluję i na którego, na którego poluję i którego chciałbym trenować. No a korzystając z chwili, gdzie nic się nie dzieje, to chciałbym podziękować, bo fajne odzewy były pod e, pierwszym odcinkiem. Drugiego jeszcze nie opublikowałem w momencie nagrywania, więc e, nie wiem, jaki będzie odzew, ale mam nadzieję, że równie pozytywny. Dobra, wyszliśmy z tego lasu, ale to nie jest to, co chciałbym jeszcze zrobić, bo chcę spotkać tego Pokemona. No, wracając do wątku, fajny odzew był. Cieszę się, że podoba się wam seria z Emeraldów, pomysł na serię. I co, ja mogę was tylko zachęcić do tego, żebyście może również, jak macie okazję... O, Shroomish, takiego jeszcze nie mam. O, jak macie okazję, to zachęcam was, żebyście też zaczęli grać w Emeraldy na równi ze mną. Będziemy mogli sobie może porównywać nasze wyniki w grze między sobą. O, albo jeszcze lepiej, możecie sobie zacząć grać w Ruby albo Sapphire. Dzięki tym nowym emulatorom no można się nawet wymieniać Pokemonami między wersjami gry, więc można byłoby w przyszłości coś takiego zorganizować. Jak, nie wiem, wy na przykład wybierzecie sobie Treecko, ja, ma, ja mam Torchica, ktoś ma Mudkipa i możemy się powymieniać, żeby mieć wpisy do Pokédexu, ale to jest tylko taki luźny pomysł, nie wiem jeszcze, jakbyśmy to rozegrali, ale jak jesteście za, śmiało, możecie grać na równi ze mną. No i co, Shroomish, Pokémon grzyb, yy, uwielbia jeść yy, odpadki, tak, yy, skompostowaną ziemię yy, w lesie.
Jeśli wejdziesz do lasu po długim deszczu, możesz spotkać wiele szumiszy jedzących zgniłą ziemię, skompostowaną. Chyba tego słowa mi było trzeba. Dobra, nowy Pokémon Cascoon. Jest bardzo podobny do Silcoona, różni się tylko trochę kolorem. No i to jest ta druga opcja ewolucyjna Wurmpla. Ta, która ewoluuje w Dustoxa. Złapmy go sobie. Jako wpis do Pokédexu, również nie będę go trenował. Chociaż pamiętam, że jak wiele lat temu po raz pierwszy przechodziłem grę, to było jeszcze wtedy Pokémon Ruby. No to właśnie jednym z moich Pokémonów, które dosyć długo trenowałem na początku, był, e, był Cascoon oraz Dustox. Dustoxa trenowałem długo. No jakoś nie wspominam tego dobrze, ale sentyment jednak jest. Znaczy, nie, że nie wspominam dobrze, tylko po prostu e, no, Dustox nie jest dobrym Pokémonem. Zwłaszcza, żeby grać w nim, nim mieć go w drużynie na stałe. W końcu go chyba wymieniłem na jakiegoś innego. Wiem, że trenowałem wtedy, wziąłem sobie Mudkipa, trenowałem Seedota, Dustoxa, no tak, Tayloa, także no nie miałem jakoś specjalnie um, dobrej drużyny, a i tak udało mi się przejść tą, przejść tą grę. Okej, spotkałem tego Pokemona, którego chciałem, dokładnie tego. I jest to Pokemon leniwiec Slakoth. Teraz chciałbym go nie pokonać za pierwszym razem, więc może zmienię sobie na coś słabszego typu Tor. No Torchic nie jest słabszy, ale ma słabszy atak Scratch, który nie powinien załatwić Slakota za pierwszym e, ruchem. No i Slakoth jest Pokemonem leniwcem, który ma dosyć ciekawą e, umiejętność. Otóż może atakować tylko co drugi, co drugą turę, ponieważ jest leniwym leniwcem. O, i to jest ciekawe i bardzo fajne wyzwanie do trenowania. Może nie wydaje się na początek jakoś yy, przydatny, ale jego ostatnia forma, czyli Slaking, jest naprawdę potężnym Pokemonem. I właśnie Slakinga chciałbym mieć w swojej drużynie. Dlatego Slakota będziemy hmm, trenować. Slack, Slacker Pokémon to będzie e, leniwy, tak chyba, coś takiego. E, właściwie przez cały dzień i noc śpi. E, nie zmienia swojego miejsca pobytu przez całe życie, chociaż czasem e, podróżuje duże dystanse, spływając w rzekach. Czyli dosłownie tak jak leniwce w prawdziwym życiu. No i co, mamy Slakota w swoim Pokédexie. Możemy wychodzić z tego lasu, bo to jest wszystko, co chciałem tutaj zrobić. Co tutaj mamy, chłopczyk? Lubię wypełniać moje usta nasionami i potem szybko je wypluwać.
No i dostaliśmy atak T M zero dziewięć i to jest atak, jeżeli dobrze pamiętam, Bullet Seed, trawiasty atak. Gdzie mam torbę na T M-ki? Tak, Bullet Seed, tak jak myślałem. Dobry atak dla trawiastego Pokemona. Takiego chociażby jak Treecko, ale ja nie mam trawiastego Pokemona w swoim składzie, więc nie będziemy nie będziemy go raczej używać, przynajmniej na razie. Tutaj zebrałem sobie parę jagod-, jagódek nowych. Za tym domkiem jest jeszcze jakiś przedmiot oraz Pokémon, nowy Pokémon wodny, wodna mysz Marill. Pokémon o dziwo z drugiej generacji, no ale w Emeraldach też się pojawia. Złapmy sobie go do Pokédexu. Nie wiem, czy im na początku gry zabrakło Pokémonów wodnych w, w, w Pokédexie z trzeciej generacji, że musieli dać jakiegoś starego. Bo pewnie chcieli na siłę wrzucić jakiegoś wodnego Pokemona do złapania, ponieważ pierwszy lider sali, jeżeli dobrze pamiętam, jest liderem kamiennych Pokemonów. No więc wodny Pokemon, jeżeli się nie wybierze Mudkipa, może się bardzo przydać. W sumie nawet Treecko jest lepszy, bo też jest skuteczny przeciwko kamiennym Pokemonom. Pokemon wodna mysz. Jego ciało jest pokryte sierścią wodoodporną. Dzięki temu, dzięki temu futrze, dzięki temu, dzięki tej sierści może pływać w wodzie z bardzo dużą prędkością bez bycia spowalnianym przez opór wody. Bardzo dokładna i w sumie ciekawa, ciekawy opis w Pokédexie, o dziwo. No jeszcze jeden potionek. I chyba tyle. Są tu jakieś ukryte przedmioty? O, Super Potion. No widzisz, tego się nie spodziewałem. Tutaj też? Tu nie ma nic. Dobra. No i ruszamy dalej na wschód. A tutaj mamy informację, że w Hoenn są e, trenerzy, którzy wyzywają innych na podwójne walki. Dwa na dwa. Ale to już się spotkaliśmy z tym w wieży trenerów pod koniec poprzedniej serii.
No ledwo pokonaliśmy jednego trenera, już mamy drugiego. Tamten miał tylko Zigzaguna, więc nic ciekawego. Walkę przewinąłem. Zobaczmy, co ta dziewczynka ma. Lotat, Lotata już też spotkaliśmy. Powiem wam szczerze, że trochę się zaczynam obawiać o, o moją pierwszą walkę o odznakę, bo rzeczywiście tam liderką jest y, trenerka kamiennych Pokemonów, a ja nie mam kompletnie żadnego Pokemona e, skutecznego na kamienne Pokemony. Super. Jakbym wybrał Trico albo Mudkipa, to bym nie miał tego problemu. Jakbym trenował Marilla, którego nie chcę trenować, również nie miałbym takiego problemu, a mając Raltsa, Torchika i co, w sumie Slak Slakota będę trenował, ale on ma szósty level i chyba nie zna żadnych ataków oprócz Scratch. No to mogę mieć lekki problem. I teraz liczę, że może uda mi się jeszcze na tyle podlewelować Raltsa, że będzie mógł jakąś walkę nawiązać. Albo yy, podlewelować Torchika, żeby ewoluował w Combuskena i wtedy nauczy się walczących ruchów. No ale nie jestem pewien, na którym levelu ewoluuje Torchic. Jakoś nie chcę mi się sprawdzać. Ralts nauczył się podwójnej drużyny. Idziemy na żywioł, zobaczymy, jak to się um, wszystko rozwiąże. Najwyżej będę levelował sobie na siłę jeszcze pomiędzy odcinkami. E, tutaj mamy drzewko, które możemy ściąć, jeżeli znamy ruch cut, czyli jeszcze nie. A to zapowiada się na podwójną walkę na moście w ładnej scenerii. Mamy małe dwie bliźniaczki, mają Seedota i Lotata. Nasza pierwsza podwójna walka w trzeciej generacji w Hoenn. Mamy dwa Pokemony są padnięte, ale to nie ma znaczenia, ponieważ mam dużą przewagę poziomów. Ok, Seedot padł, Lotad też padnie pewnie po jednym ruchu. Właśnie w regionie Hoenn w trzeciej generacji po raz pierwszy wprowadzili coś takiego jak podwójne walki i w sumie nawet fajne to jest, daje dużą, duże pole do manewrowania atakami, składami, zwłaszcza jak jakieś walki są dosyć bardziej wymagające, to wtedy no, można się popisać, co się potrafi, fajne kombinacje Pokemonów i ataków można stworzyć. Dobra, jesteśmy na drugim brzegu, tutaj mamy jeszcze jakieś jagódki, Lepa Berries, nie mam pojęcia do czego służą.
Cherry berries. Do czego służą te jagody? Nie, nie chcę posadzić nic. Zobaczmy. Cherry berry leczą paraliż, Pecha berry truciznę, Leppa berry dziesięć punktów P P Od, odradzają, a oran jagody dziesięć punktów życia. No okej. Jeśli widzisz jagody rosnące w, w pulchnej ziemi, to nie bój się je zabrać, ale um, upewnij się, że z każdą, za, żeby zasadzić e, z powrotem jakąś jagodę w tym samym miejscu. To jest taka wskazówka. Dostaliśmy czysto jagodę. Patrząc na to, jak wyglądasz, pewnie jesteś trenerem. Trenerzy często dają Pokemonowi jagody do trzymania. Od ciebie zależy, czy będziesz je sadził, czy używał. No, można dać Pokemonowi jakąś jagodę do trzymania i on wtedy sobie ją zje w trakcie walki, jeżeli będzie potrzebował. Momentami jest to bardzo przydatne, bo można sobie w ten sposób chociażby wyleczyć Pokemona z trucizny bez, hmm, bez tracenia kolejki. A to wygląda mi na trenera Magikarpi, więc nie ma sensu chyba pokazywać tej walki. Zdecydowanie walka nie warta e, pokazywania. Tutaj jest jeszcze jakieś ukryte przejście. Weszliśmy do Rustboro City, ale bokiem, za płotem. Tylko po to, żeby zdobyć X-Defend. Eee, nuda. Tutaj dalej się nie da wejść. Czyli wracamy. Też mi się podobają te kałuże, które zostawiają za sobą te koła i widać nasze odbicie. To kolejny takie, taki szczegół, który jest bardzo fajny w tej grze. No dobra, dotarliśmy do miasteczka Rustboro. Tutaj mamy Pokemart, mieszkańców jest sporo i mamy też centrum Pokemonów. To od razu wyleczmy sobie nasze Pokemony. Pozbądźmy się tych ze składu, których nie potrzebuję, a za to podejmijmy z peceta Slakota, którego będę e, trenował za niedługo.
Gdzie jest nasz Slakoth? Jakie w ogóle zna ataki? Scratch pewnie tylko. Scratch i Yawn. O, Yawn w sumie nawet spoko atak, bo on sprawia, że nasz przeciwnik zaśnie. Yawn to znaczy ziewać. A ty co masz powiedzieć? Mój Pokémon ma naturę naiwną, a mojego przyjaciela ma naturę a, jolly, radosną. Fascynujące, jakie mm, osobowości mogą mieć Pokémony. Tutaj jest, chodzi o to, że każdy Pokémon ma jakąś tam osobowość. Jeżeli wejdziemy sobie w, w jego dane, to tutaj mamy Jolly Nature, czyli też radosna natura, Hasty, to jest chyba jakaś trudna czy coś, nie pamiętam, Hasty. I Sassy, czyli chyba taka swawolna natura. Nieważne jakie tłumaczenie, chodzi o to, że w zależności od tego, jaką Pokémon ma naturę, tak jego statystyki rosną w zależności od tego, jaką ma naturę. Czyli może mu szybciej rosnąć statystyka ataku, defensywy albo coś w tym stylu. Jeżeli komuś zależy na stworzeniu takich perfekcyjnych składów i perfekcyjnych Pokémonów, to wtedy powinien brać pod uwagę naturę z jego Pokémona, a tak to no ja się raczej, raczej przez większość czasu tym nie sugeruję. Aha, mężczyzna w budynku obok dał mi H M zero jeden, czyli cut, dzięki któremu mogę ścinać drzewa. No to jest dobrze, dobrze wiedzieć taką informację. Tak samo jak ludzie, są również samce i samice Pokémonów, ale nikt nie ma pojęcia, czym one się różnią. O. No dobra, to co, czas na dzisiejszy odcinek chyba minął, dotarliśmy do kolejnego miasta. No i podejrzewam, że w kolejnym odcinku zwiedzimy sobie to miasteczko, może zawalczymy o odznakę. Zobaczymy, jak nam pozwoli na to czas. A póki co dzięki za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się już niedługo. Na razie, cześć.